Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się prezentacją, tak na dobrą sprawę może nie tyle prezentacją, co też sprawdzeniem jednej z map, która pewną historię w farmingu już tak na dobrą sprawę ma. Jest to The Old Stream Farm. Z tego, co się orientowałem, mapka już była w 17, w 19, teraz już wyszła oficjalnie w 22. Znajdziecie mapkę w linku w opisie, oczywiście. No i możecie też ją pobrać sobie bezpośrednio z oficjalnego ModHuba, bo tam też została wypuszczona. Jeśli chodzi o pierwsze takie moje wrażenie w momencie, gdy wchodzę na tą mapę, to jest takie, wiecie, a szczena opada, bo no tutaj sama mapa prezentuje się mega kozacko, no jest świetnie, no świetnie to wygląda. Chociaż powiem tak, no, wychodząc za gospodarstwo, to już jesteśmy bardziej na, jeżeli chodzi o kolorystykę tutaj całej farmy, całego gospodarstwa i jakieś tam nasycenia kolorów, jasność i tak dalej, no to bardziej jesteśmy zbliżeni tutaj w tym klimacie do Old Bailey Run, ale no samo gospodarstwo prezentuje się mega kozacko. Jeżeli sobie pójdziemy na mapę, moi drodzy, bo wydaje mi się, że mapa to jest dosyć istotny temat. Jak widzicie, tutaj gospodarstwo nie jest jakieś, wiecie, ogromne, nie da się tutaj nie wiadomo ilu pól kupić i tak dalej, ale macie no całkiem sporo tych obszarów, z tego co widzę, to tutaj mamy tych pól aż 52, takich 54, 59, 58, nawet 58, o, wcześniej widziałem tylko tamte, dobra. Mamy 59 pól, z czego tak na dobrą sprawę te wszystkie pozostałe obszary, które tutaj widzicie, możecie sobie jak najbardziej również zakupić. Jeżeli chodzi o samą farmę, no to tutaj macie oczywiście punkty skupu, tutaj mamy targ rolny, mamy jakieś cukrownie, gdzie sobie tam na pewno będziemy zaglądali, przetwórnie. Kilka fabryk zostało postawionych z tego co widzę na mapie. Jeżeli chodzi o stację wapnowania też mamy kruszarkę, mamy bioelektrociepłownię, także tutaj bardzo fajnie, ale no samo gospodarstwo, bo wydaje mi się, że tutaj pod tym kątem no to naprawdę warto byłoby się skupić. Jeśli chodzi o właśnie punkty sprzedaży, jakie mamy, no to elewator zbożowy, młyn zbożowy, jakiś Ortenburg też się tutaj znajduje. Z tego co widzę, to na przykład oliwki na targu rolnym możemy sobie sprzedawać i na przykład takie jajca pewnie na targ rolny też będą mogły trafiać, więc jakoś super dużo punktów skupu tutaj tak na dobrą sprawę nie mamy, ale pamiętajcie, że jak sobie wejdziemy do naszego sklepu tutaj, do naszej zakładki odbudowania, no to możemy sobie też tutaj kupić budynki, dzięki którym możemy sobie sprzedawać. Tutaj mamy szklarnię, punkty skupu. No i mamy punkty skupu, gdzie możemy sobie sprzedawać nasze plony, także tutaj wydaje mi się, że pod tym kątem nie będzie żadnego jakiegoś tam problemu. Jeśli chodzi o samo gospodarstwo, to już na przykład sam garaż rzuca mi się mocno w oczy, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda.
Na samej farmie mamy, moi drodzy, również teraz tak. Tutaj mamy chlew, tutaj mamy kurnik, mamy też oborę dla krów i tutaj mamy zagrodę dla owiec, ale dla koni tutaj nic nie widzę. W sumie to powiem, że może to i lepiej. Natomiast jeśli chodzi o warsztat, to mamy go zaznaczonego na mapie i z tego, co tutaj zauważyłem, to w tym warsztacie również będą nam się pojawiały chyba maszyny. Nie, tutaj mamy sklep rolniczy, a już wcześniej go nie widziałem, dobra. Tutaj będą nam się pojawiały też maszyny, więc fajnie to wygląda. Ogólnie te elementy upiększające, takie dekoracyjne. Pamiętajcie też, że farma jest robiona gdzieś tam w klimacie lat 70. No a wygląda przepięknie, naprawdę mega kozacko. Świetnie to się prezentuje wszystko tutaj. Oczywiście wszystkie jakieś tam drzwi, które są nam niezbędne, są interaktywne. Tutaj mamy akurat dla krów pastwisko, chlew, no nie pastwisko, tylko po prostu mamy oborę dla krów, ale jak najbardziej możemy sobie tutaj z tego korzystać. No i wygląda to naprawdę mega zacnie. Nie wiem, no kurde, skąd oni te pomieszczenia niektóre biorą dla tych zwierząt, to jest, no, te w ogóle budynki, no to jest, mi aż zatkało, no ja jestem, wiecie, mega mnie zamurowało. Tutaj mamy dla świnek i też bardzo ładnie obora dla świn wygląda. A tu mamy jakąś szopkę jeszcze dodatkowo. Także no ja wam powiem tak, że z lotu ptaka wam zaprezentuję jeszcze tą mapę, jak to wygląda tutaj trochę, o, w tym klimacie. Mamy tak, tu mamy wiatę, tutaj mamy chlew, tam mamy oborę dla krów, mamy też postawiony od razu silos na kiszonkę, co też jest bardzo fajnie. Tam z tamtej strony też widziałem, że jest chyba silos na obornik, ale to jeszcze sobie na szybko tam skoczymy i zobaczymy. Dobra, moi drodzy, dostajemy 3 silosy na kiszonkę, nie dostajemy natomiast żadnego na obornik, z tego co widzę. Chyba że ten z tyłu, który jest, on jest na obornik, ale nie wydaje mi się. Za to na pewno możemy sobie o ten tutaj, nie? Bo nie mamy tutaj żadnego triggera, ani żadnej informacji, że tutaj mamy obornik, więc wydaje mi się, że tutaj obornik nie będzie mógł być składowany. Natomiast możecie sobie jak najbardziej sprzedać na przykład te dwa silosy, tutaj sobie postawić dodatkową beczkę na gnojowicę, ewentualnie tutaj ten silos sprzedajecie, stawiacie sobie beczkę na gnojowicę i też będziecie mieli miejsce na gnojowicę i też na obornik jak najbardziej, nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Także fajnie, że twórca pomyślał o takich zabiegach, żeby nam zrobić troszeczkę miejsca, bo 3 silosy na taką kiszonkę, no to nie, troszeczkę dużo będzie, ale naprawdę no jakościowo tekstury to wszystko to... No mi szczęka opadła, serio. Rzadko się zdarza, żebym aż tak chwalił którąś mapę. Natomiast co sobie jeszcze sprawdzimy dzisiaj, bo słuchajcie, jest pewna dosyć istotna kwestia. Mamy tutaj też taki silos, który jest no zabudowany, powiem szczerze, kozacko. Mamy też taką jedną bardzo ważną też kwestię, której nie poruszaliśmy tak naprawdę we wcześniejszym sprawdzaniu map. No i stwierdziłem po mapce, słuchajcie, z Dziechów, że warto byłoby to sprawdzać mimo wszystko. A dokładnie chodzi nam tutaj teraz o klimaty związane ze żniwami, między innymi. Tutaj z tego co widzę, to musiałbym sobie kupić na przykład taką piąteczkę i taką piąteczkę sobie kupimy, bo tutaj na piątce z tego co pamiętam było do zbioru i tutaj mamy jęczmień.
Dobrze mówię? Jęczmień był, tak, był jęczmień. Mapka jest mała, ale bardzo ładnie się prezentuje. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o jakąś taką rozgrywkę na dłuższą metę, to wydaje mi się, że na tym jednym gospodarstwie i z tyloma polami, które tutaj macie, jak najbardziej będziecie się świetnie ze znajomymi mogli bawić na tej mapie. Jeszcze tutaj chciałbym tylko sprawdzić, czy jest możliwość, czy tutaj mamy te drzewa, gdzieś tutaj to było, czekajcie, muszę się ukierunkować, w którą stronę. Bo z tego co pamiętam, to tutaj możemy sobie kupić. Ale wydaje mi się, że nie będziemy mieli możliwości, żeby tam wycinać, w sensie nie wiem, jakie tam drzewa rosną. I to mnie też zastanawia, czy na przykład gdyby ktoś z widzów chciał sobie powycinać trochę, to czy będzie mógł to zrobić, nie? No nie wydaje mi się raczej, bo z tego co widzę, to tutaj mamy już krawędź mapy. I tutaj mamy takie drzewa, których no wyciąć się... Znaczy możemy je wycinać jak najbardziej, ale one nie będą się za bardzo nadawały. Więc gdzieś tam jakiś lasek na pewno sobie też znajdziecie na tej mapie bez jakiegoś tam większego problemu. My sobie weźmiemy naszego toplinerka i skoczymy sobie na piątkę, zobaczyć pod jakim kątem są ustawione linie na polach, bo jeżeli będzie tak jak na Zdziechowie, to znowu będziecie narzekali, że nie ma możliwości normalnego zatrudnienia pracowników. Ja już tutaj z tego co widzę, to raczej będą te pola wszystkie proste i pod tym kątem takich linii normalnie ustawione. Nie ma zbyt wielu informacji odnośnie tej mapy, czy są tutaj dodane jakieś nowe tekstury. Wydaje mi się, że nawet na starych teksturach, jeżeli to jest zrobione, to nie będzie z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o to, pod jakim kątem są ustawione te pola wszystkie, to no wydaje mi się, że sami widzicie wszystko tutaj ładnie. Tu mamy w tą stronę, tu mamy w tą stronę, więc na pewno będziecie mieli co robić. Ja mapce, ile ja bym dał tej mapce? Na taką jednoosobową rozgryweczkę, nawet może nie jednoosobową, dwu-, trzyosobową, na jednym gospodarstwie oczywiście, bo nie mówimy tutaj o rozgrywce na kilka gospodarstw. Na jednym gospodarstwie to powiem szczerze, że no można by się tutaj było świetnie pobawić w dwie czy trzy osoby, a nawet samemu, bo jak widzicie na start dostajemy też jakieś tam maszynki. Tutaj jak widzicie tak, mały ciągnik dostajemy, takie standardowe raczej bym powiedział, bardzo zbliżone do maszyn, które dostajemy na farmie ELMCREEK. Dodatkowo bonusik jeszcze mamy ładowacz czołowy, pick-up standardowo jest dodawany. Tutaj widzieliście już wcześniej przyczepkę mamy też dorzuconą, co prawda bez tych burt, ale burty możemy sobie dorzucić. Ja z tej przyczepy korzystałem przez jakiś czas na Outbaileron. Mamy też header zbożowy, oczywiście pług, kultywator, siewnik. Co prawda małe maszyny, bo małe ciągniki, ale ja szczerze, ja byłbym skłonny sobie chwilę pograć na tej mapie. W ogóle to pograłbym sobie na wielu mapach. Na Zdziechowie coś tam zaczęliśmy grać. Pisaliście w komentarzach, że troszeczkę za duże gospodarstwo sobie zrobiłem. Tak jak mówiłem, Zdziechów to by była seria na live'ach, a tutaj Gdybyśmy tak zaczęli z jakimiś takimi fajnymi, niedużymi maszynkami, no to mogłoby to się całkiem fajnie sprawdzić, bo to tutaj akurat ładnie wpasuje się w taki mój klimacik. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć serię odcinków, podkreślam, odcinków na kanale z tej mapy, no to jak najbardziej możecie napisać w komentarzu. Dajcie mi też znać, czy Wam się podobała taka prezentacja mapy, zostawiając łapeczkę w górę, subskrypcję kanału. No i czy też będziecie sobie na tej mapce grali. Trzymajcie się, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Hej, hej!